Fundacja Partnerstwo Dorzecze Słupi jest lokalną grupą działania, której głównym zadaniem jest wdrożenie opracowanej oddolnie lokalnej strategii rozwoju Dorzecze Słupi na lata dwa tysiące dziewiąty do dwa tysiące piętnastego. Strategia ta określa dwa najważniejsze cele, jakie partnerstwo zamierza osiągnąć. Są to, po pierwsze, przyspieszenie rozwoju gospodarczego poprzez wykorzystanie zasobów lokalnych oraz po drugie, aktywizacja mieszkańców i poprawa jakości życia. Dzięki programowi LEADER Partnerstwo Dorzecze Słupi wspomaga podmioty działające na obszarach wiejskich poprzez udzielanie dotacji na projekty zgodne z tymi celami, realizując tym samym lokalną strategię rozwoju. Ogłaszane przez Fundację raz lub dwa razy do roku konkursy w ramach programu LEADER umożliwiają więc mieszkańcom pozyskiwanie dotacji na rzecz rozwoju obszaru objętego działaniem partnerstwa, czyli dziewiętnaście gmin z obszarów powiatu słupskiego, bytowskiego, lęborskiego i sławieńskiego.
Ścieżka rowerowa, którą Państwo widzicie za mną, to, to ścieżka jedna na pewno z lepszych w gminie Bytów i w powiecie bytowskim, zrealizowana przy współpracy z, z Fundacją Partnerstwo Dorzecze Słupi.
Ścieżka na odcinku Bytów-Dąbie doskonale wpisuje się w strategię rozwoju turystyki nie tylko ziemi bytowskiej, powiatu bytowskiego, ale myślę, że wszystkich samorządów skupionych wokół fundacji. My się bardzo cieszymy, że udało nam się uzyskać wsparcie na jej budowę w kwocie ponad dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych, bo to jedna z kluczowych inwestycji, jeżeli chodzi o rozwój turystyki w naszej gminie. Tym bardziej, że szlaków rowerowych budujemy co roku sporo, ale ten szlak rowerowy jest wyjątkowy, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, jeżeli chodzi o atrakcję, jaką on stanowi dla turystów przyjeżdżających do Bytowa czy w okolicy, ale też dla mieszkańców Bytowa czy Dąbia, którzy doskonale się komunikują dzięki tej ścieżce pomiędzy sobą. Ja jestem przekonany, że dobrze się stanie, jeżeli ta ścieżka zostanie zrealizowana w pierwotnym kształcie, czyli w takim zamierzonym kształcie, to jest naszym marzeniem, czyli wówczas, gdy ta ścieżka już doskonale połączy Bytów z Ustką poprzez Dąbie i Słupsk właśnie.